Pigułka na Dudę. Tak można by nazwać hasłowo dzisiejszy temat. Chodzi oczywiście o kwestię pigułki tak zwanej dzień po, którą poprzez ustawę sejmową zawetowaną przez prezydenta miano wprowadzić do powszechnego użytku bez recepty. I cóż się okazuje? Okazuje się, że podniosło się larum z bardzo wielu stron, wcale nie tylko weto prezydenta, a na końcu wrzucono ten gorący kartofel aptekarzom. I Izba Aptekarska już też mówi stop, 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 stop. My tego nie weźmiemy na siebie, na swoje plecy. No ale od początku. Yy, mamy pomysł, aby pigułka dzień po była dostępna bez recepty. Tworzymy ustawę, że ma być dostępna bez recepty i dla osób od piętnastego roku życia. Gdyby nie było tej granicy piętnastego roku życia, tak naprawdę nie byłoby sprawy i to minister Kancelarii Prezydenta Małgorzata Paprocka podkreśliła, ta granica wieku spowodowała weto prezydenckie. Gdyby nie było tej granicy piętnaście lat, weta nie byłoby. I o co chodzi? No chodzi o to, że <laughs> nie byłoby weta, bo nie byłoby kontrowersji. Obstawiam, że piętnaście lat zostało celowo wpisane, aby prezydenta niejako w sposób automatyczny zmusić do weta. Czemu zmusić do weta? Bo gdyby Andrzej Duda nie zawetował tej ustawy w takim kształcie, spotkałby się z ostrym sprzeciwem ze strony większości grona jego zwolenników. Chce być wobec nich uczciwy. Nie można się temu dziwić. A dlaczego to piętnaście lat nie było potrzebne? No nie było potrzebne dlatego, że piętnastolatka może iść do apteki i kupić w tym momencie prawie wszystko. Więc jeśli pigułka dzień po zostałaby wprowadzona bez recepty, no to piętnastolatka mogłaby kupić tę pigułkę tak jak kilkaset innych medykamentów bez żadnego problemu. Tak, tak. Według naszych przepisów dzieci i młodzież mogą normalnie kupować leki, za wyjątkiem leków z grupy psychotropowych i narkotycznych oraz leków zawierających trzy substancje, których Przyjęcie przesadne powoduje efekt odurzający. To są substancje, które są między innymi w niektórych syropach na kaszel. I to są te wyłączenia. Żadnych innych wyłączeń nie ma. No więc po co ten wiek piętnaście lat? No właśnie po to, żeby spowodować kontrowersję, żeby spowodować weto, żeby zrobił się szum, żeby można było pokazać, że mamy Polskę liberalną i Polskę konserwatywną, a tematu cały czas nie ma. Oczywiście no, temat jest, <laughs> ponieważ mamy jeszcze coś takiego w prawie farmaceutycznym, jak możliwość odmowy sprzedaży leku, jeśli osoba sprzedająca uzna, że dany preparat może zagrozić życiu bądź zdrowiu pacjenta. No ale to jest zupełnie ocenne. To jedna osoba może być uważna, druga może nie być uważna. W związku z tym zapisem no, dziecku dziesięcioletniemu nie wszystko każdy aptekarz sprzeda. Ale to tak naprawdę zależy od jego czujności i złej bądź dobrej woli. Obecna dostępność medykamentów może kogoś dziwić albo może kogoś nie dziwić i to jest zupełnie inna kwestia. Cały czas poruszamy się w obszarze pigułki dzień po. Zanim prezydent podjął decyzję weto, już były głosy, że nawet jeśli będzie weto, to i tak znajdzie się furtka, aby tę pigułkę do wolnej sprzedaży wprowadzić od maja. To od razu wiedziałem, że chodzi o możliwość po prostu wprowadzenia do aptek. Koniec, kropka. No ale tutaj bardzo ciekawe. Pojawia się kwestia recepty farmaceutycznej. Skoro na etapie legislacyjnym podkreślano, że ta pigułka jest bezpieczna, że nie ma skutków ubocznych, to ile jest to prawda, to po co recepta farmaceutyczna? Recepta farmaceutyczna, czyli taki rodzaj poświadczenia przez magistra farmacji. Tutaj część osób pracujących w aptekach, czyli technicy farmacji, nie mogliby tych medykamentów wydawać. Recepta farmaceutyczna poświadcza, że temu pacjentowi ta substancja jest potrzebna. No i gdzie tę receptę będzie się wystawiało w okienku, będzie się dyskutowało? No to można sprzedawać wolno tę pigułkę, czy też nie można? Mają być jakieś ograniczenia. No gdyby prezydent podpisał ustawę w tamtej wersji, no to poświadczyłby, że tak od piętnastego roku życia każdy może podejść do okienka i otrzymać. Ale żeby to wdrożyć, nie trzeba było ustawy. To nie było konieczne. Wystarczyło nie wpisywać granicy piętnastego roku życia. Mielibyśmy ten sam efekt. A teraz wprowadzamy od maja, tylko że wprowadzamy na receptę farmaceutyczną. I co? I efekt byłby taki, że przerzuca się na farmaceutów odpowiedzialność za wydawanie tego medykamentu, który przecież podobno jest bezpieczny. Ale farmaceuci nie, nie, nie chcą tego wziąć na siebie. I tutaj ustami szefa Ogólnopolskiej Izby Aptekarskiej mówią, to my teraz stawiamy weto. Jeśli będzie to osoba niepełnoletnia, żeby wystawić receptę, będzie konieczność obecności rodzica bądź opiekuna prawnego. Nie weźmiemy tego na siebie. Wydaje się w tym momencie, że co? To teraz farmaceuci są zacofani? I tak będziemy sobie przebijać piłeczkę w sprawie, która, o ile jest oczywista, to już dawno powinna być przeprowadzona. Zastanawiałem się, czy rozporządzeniem ministerialnym nie będzie się próbowało w tym momencie zmusić farmaceutów do wystawiania tych recept każdej osobie, która ukończyła piętnaście lat, no ale w tym momencie jak można zmusić człowieka do wystawiania recept każdemu? No to tak jakbyśmy powiedzieli, że na dany medykament lekarz ma wystawić każdemu pacjentowi receptę i nie może odmówić. Hmm? No co, a może jeśli odmówi, to znaczy, że nie chce pomóc kobiecie w potrzebie. To może taka farmaceutka czy taki farmaceuta za moment zostanie oskarżony o to, że jest jakimś wsteczniakiem. Musimy jeszcze wziąć pod uwagę, że farmaceutyczne prawo nie przewiduje pojęcia klauzula sumienia, czyli w aptece magister farmacji nie może powiedzieć, ja nie przepisuję, bo moje poglądy, moje sumienie, moje stanowisko na to mi nie pozwala. Takiego pojęcia w prawie farmaceutycznym nie ma. A zatem ta grupa zawodowa w tym momencie została wezwana do odpowiedzi. No i zobaczymy, co z tego będzie. Zaczęło się od pigułki na Dudę. Prezydent zrobił, co zrobił. Nie bardzo miał wyjście w tej sytuacji wobec swojego środowiska politycznego. Zachował twarz. Inaczej powiedzielibyśmy, to on nie ma poglądów. A teraz farmaceuci będą się barować z tym przypadkiem, z tym wyzwaniem.
Jeszcze raz powtórzę, gdyby chodziło tak naprawdę o szeroki dostęp do tej podobno bezpiecznej tabletki, o ile rzeczywiście jest bezpieczna, wprowadzono by to z dnia na dzień, nie tworząc żadnych prawnych hocków klocków. A teraz widać, że sprawa wcale nie jest taka oczywista. Jeśli takie tematy interesują Cię, lubisz dyskutować, napisz komentarz pod tym materiałem, zasubskrybuj mój kanał, do czego serdecznie zapraszam. Daj łapkę w górę albo w dół, jeśli nie zgadzasz się. Masz przecież prawo właśnie wolności do oceny materiałów. No i co, i mam nadzieję, że do zobaczenia na kanale Rafał Osiński.